Dzień doberek, witam wszystkich kolejnego dnia. Rano byłem w Neu-Isenburg. Przepinka naczepy, powrót z pustą. Teraz wyjeżdżam do Trebur. Oj, za Gross-Gerau. Niedaleko, nawigacja, właśnie, włączyłem nawigację Waze. To jest nawigacja na samochody osobowe, jak ktoś nie zna. Ale tam, gdzie jadę, nie ma żadnych wiaduktów, zakazów, więc mogę jechać według tej nawigacji. Ona fajnie pokazuje, jak policja gdzieś stoi, yy, nawet jak stoją gdzieś jakieś ciężarówki na poboczu, auta jakieś z po prostu z awariami, z przebitą oponą i tak dalej, że jest niebezpieczeństwo i bardzo dużo ludzi używa tej nawigacji, dlatego to dobrze działa. Nie mówię, że na pewno wszystkie fotoradary, ale na przykład jak do Polski jechałem, to pokazywało idealnie. Stało auto gdzieś na poboczu, od razu było, że niebezpieczeństwo i potwierdzasz albo nie, za to jakieś punkty tam są, nie wiem do czego one są. W każdym bądź razie ta nawigacja działa naprawdę. Do osobówek zajebista, ja jej używam. I mam być tam gdzieś, tu jest jedenasta, no wiadomo, że później, bo to nie osobówka. Termin jest na trzynastą, już patrzyłem w papierach. Więc jadę sobie tu do sklepu, kupię sobie płyn do szyb, papier, ręczniki papierowe, bo tam będę i tak musiał dużo czekać. Tam będę i tak musiał długo czekać, a nie mam przy sobie, mam tylko końcówkę płynu, to kupię sobie płyn i kupię sobie ręczniki papierowe. Pójdę sobie tu do Netto. Także mam czasu dużo. Nie spieszy mi się. Cały czas mi pierdzieli do ucha ta nawigacja. Także pójdę, kupię sobie płynnik, papierek. Dzisiaj się śmiałem, bo pulpet do mnie zadzwonił, mówi tak: kurwa, gdzie następny klient, gdzie następny AdBlue wiozę, wiesz ten, daleko, kurwa, czego tak daleko, nie? Ja mówię, to ile tam masz? czterdzieści siedem <laughs> kilometrów. Ja mówię, kurwa, jak się jeździ w koło komina, to tak jest nieraz. Ja tak zobaczę turę, ja pierdolę, jak daleko, sto dwadzieścia kilometrów. <laughs> Masakra, nie? Dobra, idę do sklepiku. Kupione, co miałem kupić. Można jechać.
Można jechać i tak będę długo przed czasem. I tak będę długo przed czasem, także na spokojnie, bez pośpiechu. Tam mam od razu odbiór, ale tam są, kurcze, naprawdę tak ruchawi, że porażka. No jak termin jest na trzynastą, to podejrzewam, że rozładują do czternastej. Później odbiór. No, może się uda do piętnastej, ale... I później powrót stamtąd. Ale to nie zachodzę jakoś specjalnie w głowę, bo nic to nie da, a tam naprawdę tyle, że nie trzeba samemu ani rozładowywać, ani załadowywać, także light. Chociaż jeśli mam być szczery, to ja lubię. Lubię wziąć wózeczek szybkim krokiem, cyk, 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 trochę się poruszać, kalorii spalić. Wolę to niż leżenie, a zwłaszcza w taką, w taką pogodę, bo jakby nie było jakoś deszczowo wiecznie, to zawsze można się gdzieś przejść szybszym kroczkiem, pospacerować, niż siedzieć na dupie i czekać. Zaraz sprawdzimy, czy to działa, czy tu będzie coś po prawej stronie. Patrzcie się. Stoi gościu na awaryjnych i patrzcie się na nawigację. I teraz potwierdź, czy stoi, czy nie. Tak, oczywiście, aktualne. Potwierdzamy jakieś dwa punkciki. Mamy dwa diamondsy. <laughs> Nie wiem, do czego to jest. I tak dalej. Ale jak aktualne, to się pojawia, panie, wszystko elegancko. Także widzicie? Działa, proszę. Drugi. Stoi gość na poboczu? Proszę, cyk. I stoi. Tylko nie jest uznany jako niebezpieczeństwo, ale jest pokazane. Wszystko normalnie, kurde. I żeby nie było, że to jest tak na pałę zrobione, to nie jest tak na pałę. Stoi tu coś? Proszę. No kurczę, widzicie? Potwierdź. Elegancko, panie, to wszystko normalnie elegancko działa. Takie rzeczy nawet pokazuje.
A teraz już lecimy do Gross-Gerau, Trebur dokładnie, ale za Gross-Gerau. osiem kilometrów, sześćset metrów do celu i patrzcie się, pokazuje fotoradar stacjonarny. Ja wiem, że on tutaj jest, to jest straż pożarna, na wprost ją widać. I tam jest fotoradar. No i on jest ustawiony, proszę, jeden jest tu, cyk. Przez miasteczko i mamy fotoradar. I proszę, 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 widzicie go po prawej, cyk. A i tak za drzewkiem był schowany. Można by się nadziać. Pomimo, kurde, powolnej jazdy, żółwiego tempa i tak niestety jestem dużo za wcześnie, półtorej godziny, chyba że mnie wcześniej gdzieś tam wezmą, ale tutaj zawsze na tym parkingu stoi trochę ciężarówek i czeka. Wcześniej się zawsze wjeżdżało tutaj. O, teraz już jest z drugiej strony. Nawet mam na Instagramie tu zdjęcie jak Skanio, najlepszo. Dobra. Można iść się meldować. Drzwi otworzyłem. Kartkę z tyłu położyłem. Co trzeba dać? Rampa osiemset siedem. Mam nadzieję, że jest wolna i nie muszę czekać pod tą osiemset siedem. Wygląda na to, że wolna. Kurwa, tu jakiś pierdzik stoi. Co to kurwa jest? I se gość kurwa poszedł, a zostawił pod rampą. No ja pierdolę, co za kurwa typy.
No. Halo. Byłem w biurze. Odjechał. Byłem w biurze i mówię, człowieku, weź to auto, bo kurwa ty jesteś gotowy, a ja mam tam podjechać i do mnie rozładowywać. Zaraz tylko wezmę papiery. Ja mówię, nie, zaraz wezmę papiery, mówię, kurwa, bo to z papierami trwa, tylko weź i przestaw samochód. Przy, przychodzę tu, gościa nie ma. Kurwa, zachodzę tam do biura, a on ma jakieś problemy z papierami. I se dzwoni do tego. Ja mówię, człowieku, bierz, kurwa, ten samochód, nie? I dopiero babka w biurze mu mówi, żeby poszedł wziąć samochód, jak nie, to mu nie wydadzą dokumentów. I kurwa wziął szrota. No kurwa, co za typ. To jest masakra, kurwa. No tak ciężko iść, w ogóle się domyślić, kurwa. Jesteś gotowy, kurwa, odstaw auto i idź. Wystarczy postawić po drugiej stronie, bo tam pod tymi rampami, kurde, nikt nie... Nikt nic nie ładuje tutaj. Gotowe. Dostarczone, odebrane, papiery wzięte. Powrót do Erlenzy. Mamy godzinę za dwie druga. Także dzisiaj... Dzisiaj wcześniejszy powrót. Dzisiaj wcześniejszy powrocik. Jak przedtem byłem w sklepie i kupiłem sobie płyn do szyb, pokażę wam, kuźwa, patrzcie się. Kupiłem płyn do szyb. Nie popatrzyłem dobrze, wziąłem. Psikam na szybę, a wyczyściłem szyby od zewnątrz i wewnątrz i lustra wszystkie. I mówię tak, kurwa, pieni się jakoś bardziej. Co jest, kuźwa, panie, taki płyn? Ładny zapach, mówię, dobra, tam myję. Kurde, porozcierałem to. Nie chciało to odparowywać, bo Frosza, ten co mi się kończy, o ten, na spirytusie, to jest fajny płyn. I kurde, szybko odparowywuje. Do, do siebie, do samochodu osobowego oczywiście mam elegancki płyn, panie, A D B L, jabłkowy, ładny zapach, super czyści, żadnych smug, nic. No ja tu do, do tego nie będę kupował takiego płynu, kurde, nie? No i kurde, tre, tre. Mówię, dobra, odczekam chwilę. Odczekałem chwileczkę, taka smuga się zrobiła. Świeży papier, kurwa, elegancko. Patrzcie, normalnie <laughs> wszystko czyściuteńkie, ale się kurwa orobiłem. Na końcu mówię, zobaczę na tą butelkę. Patrzę się, mówię, kurwa, odmrażacz zapewnia ochronę do minus sześćdziesięciu stopni. <laughs> Ja pierdzielę se, kurwa. Drapnąłem pierwsze, patrzę, niebieska butelka, chuj tam będę szukał, panie. Drapnąłem od razu. Eleganckie tego. <laughs> Może się przyda ten odmrażacz. Niby powłokę zostawia ochronną, że tak szyby nie marzną. Zobaczymy, kurde, czy coś zostawia, czy, czy pic na wodę. Tylko że kuźwa do tego czasu też będzie dwadzieścia razy padał i to zle zejdzie. <laughs> Ale ja powiem wam, nie mogę jeździć z takimi, kurde, nie zaznaczyłem sobie, że odebrałem. Nie mogę jeździć z takimi upieprzonymi szybami. Absolutnie. Nie lubię. W lecie też, jak tych robali, to zawsze gdzieś w cieniu, jak stanąłem pod jakąś firmą, to od razu psikałem. A P C jest dobre, A P C szybko też ściąga robale. Jak kogoś interesuje. Nie trzeba specjalnych płynów kupować, A P C rozcieńczyć tam jeden do dwudziestu wystarczy. Tylko nie w słońcu, bo hm. W słońcu zresztą nic się nie robi, nie myje się samochodu i tak dalej, i tak dalej. Także szybki, lustra wypucowane rozmrażaczem. <laughs> Powiem wam tak, że firmy w Europie, większość zdecydowana, szczycą się, że jak, on, jak oni to mają podejście do pracowników i tak dalej, a okazuje się, że w Ameryce Południowej na plantacji bananów firma Edeka i Rewe zatrudnia bardzo dużo ludzi i były tam łamane prawa człowieka i to tak dosyć poważnie. Rozpowszechniło się to, jakieś tam instytucje badały to wszystko. No i oni mają niby teraz z tym zrobić porządek, a ja nie wierzę w to, że nikt nie wiedział, co tam się dzieje. A prawda była taka, że zmuszano ludzi do pracy na przykład, zmuszano ludzi do pracy na przykład podczas tego, gdy jakimiś mocno trującymi dla człowieka pestycydami były te banany pryskane i podczas tego pryskania było, ludzie byli zmuszani do pracy. To sobie wyobraźcie, kuźwa, no pryskają pewnie jakimiś samolotami czy z jakichś natrysków i kuźwa, ty masz w tym robić. Jak się ludzie sprzeciwiali, o trzydzieści, to dlatego tutaj ten fotoradar gdzieś jest, kurde. Jak się ludzie sprzeciwiali, to ich albo wyrzucano z pracy, albo maltretowano. I to nie jest wymysł, bo zbadano to i okazuje się, że to prawda. Więc, ha, no właśnie.
Takie firmy z takich krajów, gdzie się tak niby strasznie szanuje prawa człowieka, a widzicie, do czego to dochodzi. Tam gdzieś jeszcze mało tego, że byli tak traktowani, też jakieś strasznie głodowe stawki. No, przechodzi naprawdę ludzkie pojęcie. Cały czas wszędzie, gdzie tylko się da, chcą z ludzi kuźwa robić niewolników. Później się dziwią, że ci ludzie z tych krajów chcą uciekać do Europy. No jak mają nie chcieć uciekać? Jak oni ich kurwa nawet pryskają kurwa jakimś gównem. Masakra. To jest szok. To jest szok. Do tego ostatnio było, że chyba w dwóch marketach w Niemczech e, ludzie zarabiają, chyba to było, nie pamiętam już kuźwa, że są za zbyt niskie stawki, jak na teraz, że pracownicy się domagają podwyżek, firmy nie chcą, nie będę mówił nazwy akurat teraz, bo czytałem kilka artykułów i ale i dwie czy trzy z sieci handlowych, także możecie się domyślić mniej więcej, o kogo chodzi. No i co tu kurde dużo mówić. No fajnie kurwa. Bierz tym busem, chłopie. No co, no kurwa, bierz to auto stąd. Zapierdala bez kuli, ona mu kulę kurwa daje, kurwa. Niebieskie mu nie pasują, czerwone muszą być. Idź już w chuj. No kurwa, na tył auta kurwa poszedł bez kuli, a teraz mu kurwa <laughs> na trzy metry są potrzebne, kurwa. Aj, aj, aj. Aj, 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 panie.
Także wszędzie wyzysk, wszędzie jest wyzysk ludzi, na każdym kroku, na każdym kroku. Wszędzie tylko byle kurwa, żebyś robił tylko za frajer, nie pyskował kurwa jak nie kurwa w takich krajach, gdzie kurwa jest bida, nędza i ludzie nie mają za co żyć, to kurwa wyrzucają z pracy albo jeszcze kurwa na czerwonym pojechał i pierdoli. Jeszcze cię kurwa zmaltretują, zbiją, panie kurwa no. A, a później się dziwią, że ci ludzie kurwa tu przyjeżdżają i kurwa odwet robią na wszystkim co się da. Mówią, patrz jak oni sobie żyją kurwa za naszą robotę. Wszędzie w tych kurwa krajach, gdzie kolonizowali, kurde, to tak było. Niestety. I to przeważnie widzicie, stoją za tym wszystkie te kurwa duże kurwa korporacje, markety wszystkie. Ktoś ci powie, a tobie mówią, żebyś się kurwa uczciwie dorobił, że musisz podatki płacić, że musisz być bardzo uczciwy, wszystko kurwa zgłaszać, yy, tobie będą kurwa gotówkę zabierać, kurwa, żeby cię kontrolować cyfrowo, żebyś czasami ich nie oszukał. A jebańcy sami kurwa gnębią kurwa ludzi na drugim końcu kurwa świata. Maltretują, zmuszają, zatrudniają kurwa za głodowe stawki. Dlatego tutaj jest wiele też firm, które wiecie, oni mówią, że oni mało zarabiają. Jak ja ostatnio przeczytałem, że Volkswagen nie będzie zatrudniał nowych ludzi i dzięki temu, wiecie ile zaoszczędzi? dziesięć miliardów euro. dziesięć miliardów euro na tym tylko, że nie będzie nowych ludzi zatrudniał. A sam Volkswagen mówi, że oni z każdego przychodu stu euro na czysto mają tylko trzy euro czterdzieści centów. <laughs> Ja już kurwa w to wierzę. Ale nawet policzmy sobie trzydzieści cztery euro z tysiąca, z dziesięciu tysięcy trzysta czterdzieści euro, z czterdziestu tysięcy, no tysiąc trzysta lekko ponad, nie? tysiąc trzysta sześćdziesiąt euro. Czyli z każdego samochodu, że mają tysiąc trzysta sześćdziesiąt euro. Ehe, na sto procent kurwa. Ja powiem tylko tyle, patrzcie się, patrzcie się, kurwa, ochlapali mi szybki, oj, tak ładnie były wyczyszczone. Chuje jebane, lustereczka, wszystko, joj, joj, joj.
Tak, zarabiają tysiąc dwieście euro na jednym samochodzie. Mhm. To ja wam teraz powiem tak. Golf, Golf G T I podrożał, uwaga, o dziesięć tysięcy euro. Oczywiście inflacja i tak dalej. dziesięć tysięcy euro podrożał. Niech mi ktoś powie, że podzespoły podrożały dla nich, które są produkowane w Chinach, dziesięć tysięcy euro. Bo firmy, które niby dla nich pracują, mówią, że pracują cały czas od dziesięciu lat za te same kurwa pieniądze i wszystko idzie za te same kurwa stawki. Oto chwila. To co podrożało? No, tak się nas robi w balona. Wszystko się, wszystko idzie do góry, to tak z energią. Jest taki filmik na TikToku jeszcze z czasów pandemii, pandemii, z czasów jak wybuchła wojna na Ukrainie. Zaraz na samym początku, jak wybuchła wojna na Ukrainie i, w, w, i podnoszono ludziom ceny prądu zajebiście do góry. I jest miejscowość w Niemczech, gdzie prąd jest dostarczany w stu procentach z wiatraków. Tam jest tak dużo wiatraków, że cały ten prąd, który do tej miejscowości jest dostarczany, jest dostarczany właśnie z wiatraków. No i podniesiono im prąd o bodajże chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt procent od razu na samym początku. Wiecie, jeszcze <laughs> wojna dobrze nie rozkręciła, jeszcze żadnych nie musieli nic kupować, nic zrobić, ale już od razu pierwsze co, panie, ceny do góry. Czyli wiedzieli już dużo wcześniej, ale do czego dążę? Gość wyszedł z kamerką i mówi tak, patrzcie się, na naszej miejscowości prąd jest w stu procentach z wiatraków. I nam podniesiono cenę prądu o połowę, bo jest wojna na Ukrainie, inflacja. I on mówi tak, wiecie co, ja chyba wiem dlaczego. Bo to wiatr z nad Ukrainy wieje. <laughs> Taka kurwa już jest farsa. Takie robienie ludzi w chuja. Bo się nie da inaczej tego nazwać. Tylko wiecie, no ludzie, ludzie no nie reagują na to. No co, no podnieśli, stać mnie, no będziemy płacić, będziemy płacić. A prawda jest taka, że płacimy za frajer, kurwa. Oni zarabiają sto procent więcej, bogacą się, mają kolejne miliardy na konta, tak jak ja mówiłem ostatnio o prądzie. Jak ja e, dostałem dopłaty osiemset euro i teraz będę płacił sześćdziesiąt euro e, miesięcznie więcej, co daje siedemset dwadzieścia euro w skali roku e, więcej. I teraz sobie policzcie, e, jak jest taka miejscowość dziesięć tysięcy Domów. Z dziesięciu tysięcy domów niech oni mają, ja liczę tylko pięćset euro, a niektórzy przecież i tysiąc więcej płacą, nie? Wiecie, jakie to są pieniądze na całe Niemcy, same Niemcy, z samej energetyki, z ceny paliwa jak wyjebały do góry względem tego, co było przed pandemią, przed wojną. I ja tu podaję tylko ceny paliwa i ceny energii, a przecież żarcie wszystko poszło do góry i to ho, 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 zajebiście. Ale ja wam powiem teraz ciekawostkę. Najlepsze jest, bo od tego czasu, od pandemii, wojny, inflacja w Szwajcarii wyniosła, uwaga, dwa procent. Dwa pierdolone procent. Tam, gdzie jest drogo, gdzie ludzie zarabiają trzy razy kurwa więcej, ceny nie poszły trzy razy do góry. dwa procent i to uwaga, ludzie się zbulwersowali. Skąd takie kurwa podwyżki? Bulwersacja. Ludzie, którzy zarabiają sobie sześć siedem tysięcy, sześć tysięcy siedemset franków przeciętnie. To nie jest wysokie nagrodzenie. Mówią, że dlaczego takie wysokie podwyżki? Jak jajka kosztowały euro, kosztują euro dwa centy. I oni mówią, że są wysokie podwyżki. Tu jajka kosztowały euro, kosztują kurwa dwa dwadzieścia. <laughs> sto kurwa procent ponad do góry. No niestety. Ale panie, co tam? W Ameryce Południowej, w Afryce można ludzi kurwa wyzyskiwać. Tu ludzi można kurwa czesać kurwa na kasę, bo się nie da tak kurwa wyzyskiwać, maltretować, torturować. Wszędzie robią co chcą, bo ludzie nie reagują. Trzeba chyba ogromnej tragedii i ogromne, ogromnego tąpnięcia, żeby, żeby się ludzie ocknęli. To można mówić o tym, ale każdy powie, no a co ja mogę zrobić, a ja co mogę? Trzeba się zjednoczyć, kurwa, wyjść i zrobić z chujami porządek. Wiecie, jakby się zaczęły masowe protesty, yy, że ludzie by nie poszli do pracy, tylko wyszliby na ulicę i staliby dotąd, aż kurwa te ceny wrócą z powrotem do takiego stanu, co wcale niskie jakieś mega nie były, bo jakoś kurwa wszystkie te firmy funkcjonowały i zarabiały miliardy. Jakby za, wzięli za mordę producentów samochodów, żeby kurwa e, płacili miliardowe, miliardowe, nie milionowe, miliardowe kary za to, że celowo robią samochody, które się rozlatują, telewizory, które zamiast piętnaście lat kurwa działać, działają trzy. Tak. To by było inaczej. A wiecie, tak to śrubka, cyk, da się. Poczekamy jeszcze chwilę. Cyk, jeszcze chwilkę. No to cyk jeszcze chwilkę. A jeszcze troszeczkę. A jeszcze chwilkę pokręcimy. I tak wiecie.
Prawda jest taka, że średnio zamożni ludzie i biedniejsi biednieją coraz bardziej, a ci najbogatsi stają się tak okrutnie bogaci, że to się w głowie nie mieści. Taka jest prawda. No ale panie, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Nic nie zrobisz, no bo co zrobisz? Co zrobisz? Sam co zrobisz? Ja mogę o tym mówić. Ale widzicie po wyborach w Polsce, co się dzieje. Widzicie. Miało być tak pięknie, tak cudownie, zapowiada się, że będzie coraz gorzej. No, Polacy mają piękne przysłowie, do tej samej rzeki się dwa razy nie wchodzi. I co z tego? <laughs> Drugi raz wybrali gówno. Dobra, teraz już powrót. Zostało ile kilometrów? pięćdziesiąt pięć kilometrów. Liczmy nawet godzinkę, tak spokojnie. Piętnasta za trzy. Piętnasta za trzy. Trzeba odstawić naczepkę, ale najpierw do biura z papierami. O chuju złoty, ktoś tu stanął, kurwa. No i co teraz? Ten odjeżdża czy nie? Chuj wie, panie. Ej, chyba nie. O kurwa, panie, patrz pan, gdzie pan cofiesz. Patrz pan, gdzie pan cofiesz, kurwa. Bo pan w rółkę zaraz wjedziesz. Dobra. Wjeżdżamy tu. Wjeżdżamy tu i idziemy się meldować. Dzisiaj dwieście trzydzieści kilometrów. Papiery. Wszystkie, wszystkie. Zawsze odjeżdżają, jak ja już sobie jadę, panie kurwa. dwieście trzydzieści i damy piętnasta dwadzieścia. Tyle.